Dzień dobry kochani, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. A dzisiaj jesteśmy w Górach Izerskich po czeskiej stronie koło miejscowości Hejnice i wybieramy się na szczyt, na iglicę skalną, która nazywa się Paličník, co z czeskiego ponoć oznacza palec wskazujący. Ponoć fajne miejsce z krzyżem, z pięknym widokiem w stronę zachodu słońca, także dzisiaj liczę na fajne jakieś kolory na niebie, ale liczyć to sobie można, zobaczymy. Ale to wszystko się okaże, my ruszamy w drogę, mamy około godzinę 30, godzinę 40, żeby dojść na szczyt, a spokojnie mamy prawie 4 godziny czasu zapasu, także po drodze może jeszcze sobie coś sfotografujemy, jeśli co nam się spodoba, a jeśli nie, to po prostu będziemy cieszyli się szlakiem i przyrodą, a trochę czasu spędzimy na szczycie, obserwując piękno natury. Dobra, my ruszamy, chodźcie z nami. My zaparkowaliśmy sobie auto troszkę przed miastem, jakieś kilkaset metrów na takim małym, dzikim parkingu. Najważniejsze, że darmowy, nikogo tu nie ma, wiemy, że jest pusto. Możliwe też, że po powrocie się też na tym parkingu prześpimy, bo jest tu dosyć spokojnie, bardzo lokalne dróżki, także po zmroku na pewno nie będzie tu ruchu, będzie można się spokojnie wyspać do poranka, bo pewnie o 4:00 będziemy musieli wstać, żeby udać się na kolejne miejsce na wschód słońca. No to się okazało, że przy samym wejściu na szlak też był parking. Co prawda niedużo miejscówek, ale dobrze wiedzieć w razie jak się tu idzie gdzieś w takich godzinach, że nie ma tłumów albo w ciągu tygodnia, że nie ma też większego ruchu. Dzisiaj były ze 2-3 miejsca jeszcze też wolne. Może spokojnie mogliśmy dojechać wyżej. No ale nie ma tego złego, przeszliśmy się kawałek. Szlak, kochani, fajny. Ostro cały czas idziemy do góry, ale w bardzo fajnym stanie tutaj mamy ten szlak. Bynajmniej szeroki, ładnie kamykami ułożony. Idzie się bardzo wygodnie wzdłuż takiej rzeczki w dolinie. Widoczkowo fajnie. Powiem Wam, jak na popołudnie 1 maja, zero ludzi, cisza, spokój. Naprawdę szacun, naprawdę szacun.
30 minut szlaku za nami. Doszliśmy do mostku na rzeczce, na której też wiem, że są takie malutkie wodospady. Mam dzisiaj nastawiony na wodospady, bo dzisiaj rano to poprzedni odcinek, gdzie fotografowaliśmy 4 wodospady w Karkonoszach. I zobaczcie, fajna rzeczka. Jest kilka fajnych kaskad, ale wody dzisiaj jest dosyć mało. Ale widzę też tu potencjał na kilka fajnych kadrów po deszczu, czy w momencie, kiedy jest troszkę tej wody więcej, na przykład jesienią czy wiosną, wczesną wiosną. No, jest potencjał. Na pewno tu jakieś małe kaskady się tworzą, które można by sfotografować i uwiecznić. Można by się gdzieś pokręcić. A my dzisiaj idziemy dalej na Paličník, czy jakkolwiek to się wymawia. Teraz jeszcze chwila małego postoju.
What do I believe? What makes me feel it to write you this song? 2 hours a day, 5 months in a year. Oh, I loved you too long. You keep blowing me out, I keep holding you in.
No, już ponad połowa szlaku za nami, prawie 3/4. Robi się coraz węziej. Doszliśmy do pierwszego mostka. Już za mostkiem są kamienie, dużo liści. Trzeba patrzeć pod nogi, będzie ciężko wracać po ciemku. Ale mamy latarki. No i cały czas do góry. Niby szlak nie jakiś długi, 3,5 chyba kilometra, ale 400 metrów przewyższenia jest. Także cały czas czuję się, że trzeba iść ostro do góry. Ja to od razu się grzeję. Pot mnie zalewa. <laughs> Ale jest fajnie. Bo widoczkowo naprawdę przyjemnie. Cały czas idziemy wzdłuż tego strumienia. Raz z lewej, raz z prawej strony. Fajna traska. No i doszliśmy do naszego pacelnika, czy pacelnik, jak to było? Palecnik. Palca wskazującego z krzyżem na górze. Jeszcze tylko znaleźć jakieś fajne miejsce, żeby złapać to w kadrze z zachodzącym słońcem z tamtej strony. Będę musiał się rozejrzeć tu po okolicy, jak to wygląda.
Już dotarliśmy na samą górę. Mamy jeszcze do zachodu słońca z półtorej godzinki, a już pół godzinki czekamy. Także dużo czasu, na szczęście nie wieje jakoś mocno. Podziwiamy piękne widoczki i czekamy. Cieszymy nasze oczy lasem dookoła.
Kolorem
No dobra, kochani, ja zrobiłem sobie poziome zdjęcie, teraz wam puszczę przebitkę. Wcześniej nie nagrywałem, bo jak widzieliście, też moja żona nagrała małą przebitkę. Był tutaj spory tłumik ludzi i nie chciałem gadać, także robiłem sobie zdjęcie z tym mostkiem, który mamy przede mną. I wcześniej robiłem poziomy kadr, fajnie to wychodziło, robiłem w bracketingu, jak słońce zachodziło. Niestety jesteśmy tutaj na majówkę i to słońce zachodzi dokładnie za krzyżem. Nie był to do końca mój klimat. Wolałbym, żeby to słońce zachodziło po tej stronie, dużo bardziej po lewej stronie kadru. Wtedy mogłoby to fajnie zbalansować ten krzyż. A tak to stwierdziłem, że poczekam do niebieskiej godziny i zrobię te zdjęcie o niebieskiej godzinie, kiedy mamy bardzo fajne, delikatne światło, które oświetla nam te skały, ten mostek i piękne kolory, zobaczcie, na niebie. Jest naprawdę ślicznie. Jedyna rzecz, która mi troszkę przeszkadza, której nie lubię, to są te ślady właśnie od samolotów na niebie. No ale nic z tym nie zrobimy. Także ja robię sobie jeszcze pionowy kadr, który za chwilkę Wam pokażę i będziemy powoli schodzić do samochodu, bo nas czeka godzina trekkingu jeszcze. A pionowy kadr, kochani, zobaczcie, wygląda coś takiego. Sobie ustawiam F13, żeby mieć dosyć dużą głębię ostrości, ale i tak, oprócz tego, że ustawiam sobie ostrość na tych górach w tle, łapię też sobie ostrość na tym mostku na pierwszym planie, zobaczcie na dole, po to, żeby w razie coś jakby potem okazało się, że nie będzie on ostry, a będę chciał, żeby całe zdjęcie było mega ostre, wtedy będę mógł sobie ewentualnie ten dół dołączyć już w postprodukcji w Photoshopie. Bez problemu zrobić sobie focus stacking. No dobra, kochani, ja już porobiłem te zdjęcia, które chciałem porobić w tym miejscu. Zobaczymy, jak to nam wszystko wyszło. Okaże się w domu podczas postprodukcji, chociaż bardzo mi się to miejsce podoba. Fajnie też tu by wyglądał troszkę szerszy kąt niż 17. Ja na razie jeszcze, tak jak wiecie, nie mam 14-24. Może kiedyś się takiego też dorobimy.
Teraz pakuję sprzęt i idziemy do domu, do naszego camper wanika małego. Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i w komentarzu możecie napisać, jakie inne miejsce chcecie, abym odwiedził w Polsce i w okolicach naszego pięknego kraju. Pamiętajcie, w tej playliście możecie zobaczyć wszystkie moje vlogi fotograficzne, a tu znajdziecie wszystkie moje kursy dotyczące edycji zdjęć w Adobe Lightroom. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!